Matka mojego Pana przychodzi do mnie. Nieżyjący już kardynał Meisner, arcybiskup Kolonii, opowiadał, że kiedy był małym chłopcem, osierocił ich ojciec. On został z młodszym bratem i starszym bratem i z mamą. I zawsze irytowało go, kiedy brat starszy wracał z pracy, otwierał drzwi do domu i widział ich młodszych braci siedzących. Nie widział mamy i mówił, nie ma nikogo? Bardzo go to irytowało. Jak to nie ma nikogo? Przecież my jesteśmy. Ale potem, kiedy wspomina dorosłem trochę, to zrozumiałem, o co bratu chodziło. Kiedy przychodzi się do domu i nie ma mamy, to tak jakby nie było nikogo. Matka mojego Pana przychodzi do mnie. Nasza matka przychodzi i można się z nią spotkać i można usłyszeć, co mówi. A mówi niewiele. Zostawiła w Ewangeliach siedem wypowiedzi, o których wiemy. I chcielibyśmy się tym wypowiedziom przyjrzeć. Będziemy na nie patrzeć, rozważać tak w swoisty sposób przez ten tydzień. Dzisiaj pierwsze słowo, które Maryja wypowiada w Biblii, które słyszymy. Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I wiemy, że jest to w kontekście zwiastowania, kiedy anioł ogłasza Bożą propozycję Maryi, będziesz matką Boga. Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Maryja już była poślubiona mężowi imieniem Józef, ale jeszcze nie mieszkali razem. Więc nie mogła znać męża w znaczeniu być z nim, jakby jak jest kobieta, żona z mężem, bo to według tradycji jeszcze nie mogło następować, dopiero kiedy zamieszkali razem. Więc Maryja nie zna męża. Można powiedzieć, Maryja nie chce znać grzechu, bo to nie był czas na znanie męża wtedy. Ona nie chce mieć nic wspólnego z grzechem, bo zna kogoś innego. Kiedy chce znać tego kogoś innego, to nie chce mieć nic wspólnego z grzechem. Kto to jest ten ktoś inny? Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? I anioł odpowiada, Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię.
I to jest ciekawe, że Maryja nie pyta anioła, a kto to jest Duch Święty? Ona go zna. Kiedy w Dziejach Apostolskich czytamy, że święty Paweł przybył do Samarii i zapytał uczniów będących tam, czy znacie Ducha Świętego, czy przyjęliście Ducha Świętego? To wtedy uczniowie mówią, a kto to jest Duch Święty? Nie wiemy, kto to jest Duch Święty. Maryja nie pyta tak Archanioła, a kto to jest Duch Święty? Ona go zna. I to jest to, do czego nas zaprasza. Jeśli, jeśli chcemy, tak jak dzisiaj święty Paweł mówi o tym, że każdy z nas ma stanąć przed Bogiem, żeby każdego przyprowadzić do Boga, takie jest jego posługiwanie, aby każdego człowieka przedstawić jako doskonałego w Chrystusie, to jest to możliwe tylko w Duchu Świętym. Ona zna Ducha Świętego. Tenże Paweł Święty pisze, ci, którzy, których prowadzi Boży Duch, są Bożymi synami. Są Bożymi synami. Otrzymaliście ducha przybrania ze synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Duch Święty przekonuje mnie i czyni mnie dzieckiem Boga. I Maryja ma taką relację z Duchem Świętym, że jest córką Boga Ojca, jak się modlimy. Tak więc to, do czego nas zaprasza Maryja na początek, to do dobrej znajomości z Duchem Świętym, do zaprzyjaźnienia się z Duchem Świętym. Z kimś, kto jest kimś, a nie energią, nie ideą, ale osobą. Druga rzecz to w życiu Maryi Duch Święty nie gra żadnej roli. Ważne, żeby to odkryć, że Duch Święty nie gra żadnej roli w życiu Maryi. Święty Józef słyszy od anioła, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się poczęło. Duch Święty pisze scenariusz i jest reżyserem w życiu Maryi. On nie gra żadnej roli w jej życiu. To ona chce grać rolę w czasie, w, w tym spektaklu, w tym dramacie, który Duch Święty jej proponuje. To jest kolejne zaproszenie z jej strony, żebyśmy Duchem Świętym żyli na co dzień, żebyśmy Go nie, nie zapraszali tylko, żeby zagrał jakąś rolę dla nas. Nie wiem, jak mamy chrzest kogoś bliskiego, bierzmowanie, ślub, czy jakieś inne uroczystości, to wtedy Duch Święty zagra jakąś rolę w moim życiu. On ma być reżyserem. On ma pisać scenariusz, jeśli mam stanąć przed Bogiem doskonały, jak mówi dziś święty Paweł. Dlatego odszedł od niej anioł po scenie zwiastowania, bo Duch Święty z nią był. Bo Duch Święty reżyserował ten dramat życiowy, który Maryja przyjęła.
Trzecia rzecz, do której jesteśmy zaproszeni, patrząc na Maryję, to takie pytanie, jak wygląda Duch Święty? Jak On wygląda? Przecież jest duchem. Gdzie go zobaczyć? No i właśnie odkrywamy, że Maryja jest ikoną Ducha Świętego. Kiedy patrzymy na nią, to widzimy Ducha Świętego, Jego owoce, a ściślej biorąc Jego owoc, jak czytamy w liście do Galatów. Kiedy przychodzi do Elżbiety w scenie nawiedzenia, pamiętamy, Elżbieta mówi, kiedy przyszłaś i powiedziałaś słowo pozdrowienia, Duch Święty ją napełnił. Duch Święty napełnił Elżbietę. Maryja przyszła z Jezusem pod sercem, ale tam, gdzie ona przychodzi, przychodzi też Duch Święty. Jego owoce. Kiedy ona weszła do domu Elżbiety, to Elżbieta doświadczyła radości, pokoju, miłości, opanowania, życzliwości, cierpliwości, wierności, łagodności. To jest owoc Ducha Świętego. Czy tak jest w moim życiu? Że kiedy odwiedzam kogoś, to on odczuwa obecność Ducha Świętego? Czy ja tak właśnie chcę zanieść Ducha Świętego innym? Czy po spotkaniu ze mną ludzie mają to doświadczenie Ducha, tych owoców? Czy mają pokój w sercu, radość, miłość, opanowanie, łagodność? I czwarta rzecz, do której nas Maryja zaprasza, której nas uczy w tym swoim takim zażyłym byciu z Duchem Świętym, to ona jest dla nas takim zwierciadłem, zwierciadłem dla Kościoła całego, ale i dla mnie, dla ciebie. Co mamy robić? Kiedy Maryja śpiewa Magnificat, to mówi: wielbi dusza moja Pana, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, wielkie dzieła uczynił mi Wszechmocny. To też jest takie niesamowite odkrycie, że święty Łukasz, który zapisał te słowa, tak samo pisze w Dziejach Apostolskich o uczniach po zesłaniu Ducha Świętego. Że oni mówili w językach. Tam cztery razy jest powiedziane, że mówili w językach. Dopiero za czwartym razem jest powiedziane, co mówili. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Tak jak Maryja u Elżbiety mówi o wielkich dziełach Bożych, które Bóg jej uczynił, tak apostołowie mówią to samo. Co to są te dzieła Boga? Jezus mówi, moim pokarmem jest wypełniać wolę tego, który mnie posłał i wykonać Jego dzieło. Patrzymy na Jezusa, mamy Go naśladować, a On wykonuje dzieło Ojca. Co mamy czynić, byśmy wykonywali dzieła Boże? Pytają Żydzi Jezusa. Co mamy czynić, żeby to były rzeczywiście dzieła Boże? Jezus mówi, na tym polega dzieło Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał.
Dzieło Boga to jest wierzyć nie tylko w Jezusa, ale wierzyć też w to, co On mówi i pójść za tym, co On mówi. To jest dzieło Boga. Dzisiaj, czy w moim życiu może być tak, że ja wydaje mi się, że pełnię dzieła Boga, pełniąc dzieła dla Boga. Że ja coś robię dla Boga. Ale pytanie, czy to jest dzieło Boga? Czy naprawdę Bóg tego chce? Dzisiaj możemy się powoływać, czy wielu się powołuje na Boga, czyniąc różne nawet pobożne rzeczy, ale pytanie, czy to naprawdę jest dzieło Boga, czy Bóg by się pod tym podpisał, że to jest moja wola, ja tego chcę. I to jest ważne. Duch Święty nam podpowiada, co robić, żeby to, co robię, było dziełem Boga, a nie dla Niego, bo czasem możemy się oszukiwać. Możemy się dużo narobić, ale czy to podoba się Bogu? Dlatego dzisiaj wielu ludzi jest smutnych i zalęknionych, bo robią dzieła dla Boga, a nie Boga. Dlaczego? Bo właśnie apostołowie, którzy głosili te dzieła Boga, wysławiali, robili to z odwagą i radością. Więc jeśli ja idę za dziełami Boga, ja chcę słuchać Ducha Świętego, czego Bóg ode mnie chce i chcę to wypełniać za Jezusem, naśladując Go, to mam w sercu radość i mam w sercu odwagę. Więc pytanie, jeśli mam w sercu smutek i mam w sercu lęk, to pytanie, czy ja naprawdę idę za Bogiem, czy tylko robię coś dla Niego, a niekoniecznie On tego chce. Tak więc, jeśli chcemy zaprzyjaźniać się z Maryją, to, to patrzmy na nią i uczmy się, jak ona z Duchem Świętym żyła. Miała cudowną relację z Duchem Świętym. Była tą, której Duch Święty pisał scenariusz życia i reżyserował to życie. Kiedy gdziekolwiek wchodziła, to zostawiała owoce Ducha Świętego i interesowały ją dzieła Boga, a nie dzieła dla Boga. W jaki sposób to robiła? To już na koniec. Wiemy, że otrzymujemy każdy z nas dary Ducha Świętego podczas chrztu. I właśnie scena zwiastowania nam pokazuje, że ona była już napełniona Duchem Świętym i że te dary wykorzystywała. Właśnie te dary są po to, żebyśmy umieli te dzieła Boga wypełniać. Bojaźń Boża. Wszedł do niej anioł. Ona tak patrzyła na życie, na natchnienia Ducha Świętego, żeby nie przeoczyć Bożych natchnień. Bała się, żeby Boga stracić, stracić z Nim relację. To jest ten dar Bożej bojaźni. Nie żeby się bać Boga, tylko bać się Go stracić, bać się zerwać z Nim relację.
Dar mądrości. Anioł mówi do Maryi na początku słowami Pisma Świętego. Cytuje Pismo Święte z Księgi Sofoniasza, Zachariasza. I Maryja rozumie te słowa, ona je zna, bo ona słucha Słowa Bożego i dlatego jest mądra. Mądrość bierze się od Boga, nie z nas, więc dar mądrości to, to jest wtedy, kiedy ja słucham Bożego Słowa, kiedy ja je rozpamiętuję w sobie, noszę w sobie i za nim idę. Dar rozumu. Można różnie rozumieć dar rozumu, ale powiedzmy, że Maryja chce się kierować rozumem w swoim życiu. Zmieszała się na słowa anioła, było w niej mnóstwo emocji, przeżyć, wrażeń, ale chce się kierować rozumem. Chce się kierować rozumem, nie emocjami. Duch Święty chce, żebyśmy żyli i też wprzągnęli emocje w nasze życie, w relacje z Nim, z ludźmi, ale żeby to nie emocje decydowały. Po to jest dar rozumu. Dar pobożności. Rozważała w swoim sercu, układała w całość to, co przychodziło z zewnątrz i, i od środka. Po Bożemu chciała patrzeć na rzeczywistość. Panie Boże, chcę się modlić, stać przed Tobą, żebyś mi pokazał, jak Ty patrzysz na życie, bo ja tak samo chcę patrzeć. Kolejna rzecz, dar rady. Maria pyta, jak się to stanie? Pytać Ducha Świętego, a dar rady się uruchomi i powie mi, jak to się stanie. Dar rady, poradzi mi Duch Święty w różnych moich sytuacjach, jak się to stanie. Dar umiejętności. Twoja krewna Elżbieta jest już w szóstym miesiącu. Duch Święty pokazuje, pomaga nam czytać znaki czasu. Daje nam taką umiejętność. Kiedy nie żyjemy w Duchu Świętym, to wszystkie rzeczy są banalne, przypadkowe, nieważne. Ale człowiek, który żyje w Duchu Świętym, on rozpoznaje znaki, znaki czasu, czyta te znaki. To są też znaki od Boga. On mówi do nas też z zewnątrz, przez znaki czasu. I dar męstwa. Żeby to wszystko podjąć, to potrzebujemy odwagi. I Duch Święty nam tę odwagę daje. Maryja słyszy od, od anioła: dla Boga nie ma nic niemożliwego. Nie bój się. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Jeśli żyjesz w Duchu Świętym, On ci da odwagę. Tak jak apostołowie, kiedy otrzymali Ducha Świętego, wyszli i głosili Ewangelię nawet tym, których się wcześniej bali. Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Potrzebujemy żyć w Duchu Świętym.
Jeszcze bardziej niż Maryja. Ona była bez grzechu, ona nie znała grzechu. I ona ciągle Ducha Świętego potrzebowała. Widzimy ją, jak się modli z apostołami w wieczerniku, czeka na Świętego Ducha. Ciągle musimy się napełniać. Ona bez grzechu, a tym bardziej my, którzy jesteśmy grzesznikami. Ktoś mówi, że, że ja ciągle się modlę o Ducha Świętego, bo przeciekam. Jesteśmy dziurawi, moje serce jest dziurawe, sumienie, grzechy dziurawią nasze serce i dlatego ciągle Ducha Świętego musimy przywoływać. A On nam będzie przypominał, co to znaczy żyć idąc za Jezusem. Dzisiaj sieci komórkowe oferują takie aplikacje przypomnienia, taki przypominacz, że on nam wyskoczy i mówi, a dzisiaj masz wizytę u lekarza, jutro u dentysty, jutro ma twoja koleżanka imieniny, twój kolega tam zaprasza cię na jakąś rozmowę. My mamy innego przypominacza. Duch Święty, który nam przypomina, jak żyć w podobieństwie do Maryi, żeby te dzieła Boga wypełniać. I to nie jest tylko taka pamięć dotycząca tego, że sobie wspominamy. W języku semickim te słowa, które Jezus mówi, że przypomni wam, to znaczą tyle, że z przeszłości one się staną dziś obecne. To Duch Święty uobecni to, co, co było teraz. Że to nie jest tylko jakieś wspomnienie, ale to się dzieje dziś, teraz. I Duch Święty to przypomina w takim sensie, uobecnia i daje nam siłę, żebyśmy mogli realizować wielkie dzieła Boga, tak jak ona.